All those times I said that I love you. You lied to me. Yes, I tried. Yes, I tried. You lied to me. Even though you knew I died for you. You lied to me. Yes, I cried. Yes, I cried. Return of the Mac. Return of the Mac. Come on. Return of the Mac. Oh my God. You know that I'll be back. Here I am. Return of the Mac. Once again. Return of the Mac.
Nie ma marchewki już teraz. E, słuchajcie, kurde, takie jest pytanie, kurde, jak się zastanawiam teraz, <clears throat> co się porobiło? E, to ja, tak Pete, e, w robocie, nie? Po robocie. E, pytam się tylko jedno, co wy na ten temat myślicie? Czy wy w ogóle zauważacie, że dostajecie na przykład mniej subskrypcji, e, mniej powiadomień, kurde, z swoich ulubionych kanałów, że na przykład ktoś wystawił film, a ty o tym nie wiesz? Jak to się dzieje? Co się, kurde, stało z tym YouTube'em, nie? Ja wiem, że ostatnio rok temu niektórzy mieli, kurde, youtuberowicze taki przypadek, że właśnie y, ucięło im subskrypcję, nie? Wyłączyłem chyba telefon. Y, że subskrypcję ucięło, ale to, że mniej ludzi ich ogląda, nie? Słuchajcie, ja mam, kurde, osiemset... To jest, kurde, i druga rzecz. Druga rzecz jest taka, że YouTube automatycznie odłącza, likwiduje subskrypcję. Ja podczas moich ostatnich trzech filmów straciłem sześciu subskrybentów. Jeśli jesteś tym ni, you, ty, tym, tym jesteś, jesteś nim, to jak ci suba zabrało, to nawet o tym nie wiesz. Po prostu przestałeś mnie oglądać, nie? No dziękuję bardzo, nie? No, co? Ja wiem, ja, ja wiem o tym, bo ja przestałem w ogóle nadawać, nie? Przez rok jakiś nie, nadawa-, nie, nie nadawałem. Więc YouTube pomyślał, że aha, kanał umarł, więc trzeba go zlikwidować, bo oni pewnie mają też przeładowane serwery. Ale ja się pytam o to, dlaczego na ośmiuset subskrybentów ogląda mnie tylko dwustu. Jeśli mnie oglądasz w tym momencie, proszę, napisz mi w komentarzu, oglądam ciebie, nie? Bo naprawdę się przejmuję. Ja chcę dalej robić fajne filmy, a może i nie fajne, na YouTube, ale YouTube mnie normalnie ograniczył, nie? I tak samo nie mogę robić live'a. Nie mogę robić live'a, bo ktoś tam powiedział, a nie nawet ktoś, tylko Gradek Tracker powiedział, że trzeba mieć tysiąc minimum, żeby móc robić live'y. Takie nowe przepisy. Bardzo śmieszne rzeczy są. Więc y, chciałbym dobić do tysiącu, do tysiąca subskrypcji, żeby móc robić live'a. Więc jeśli oglądasz ten film, człowieku, kolego, koleżanko, daj mi suba. Daj mi suba i napisz komentarz, nie? Jakikolwiek, nie? W komentarzu napisz, yy, Nie mam pomysłu teraz, co masz napisać, ale napisz na przykład cześć Piotrek, nie? Cześć Piotrek i to mi pomoże to, że dotrę do więcej ludzi, nie? No bo bym chciał dotrzeć do większej publiczności. Ponieważ zaniechałem mój kanał, ja wiem o tym, rok nic nie nagrywałem, ale byłem bardzo zajęty. Tamto i siamto, ale dlaczego jak teraz wrzucam, to mam tylko dwieście, max sto pięćdziesiąt dwieście wyświetleń, gdzie mam osiemset subskrybentów. Ja wiem, bo to YouTube robi. Tak, YouTube tak zrobił, ponieważ było cicho, nic nie... Dobra, skończ to pieprzyć. Yy, napisz w komentarzu, kurde. Słuchajcie, pomóżcie mi, nie? Pomóżcie mi. Jeśli chcecie widzieć więcej moich filmów i cokolwiek, bo się zapowiada na to, że jest lato i będzie więcej filmów, to napiszcie mi w komentarzu cokolwiek, nie? Nawet postawcie kropkę i komentarz. Nie no, lepiej napiszcie coś sensownego. I wtedy YouTube odkryje, że coś się dzieje na moim kanale, bo jak naprawdę na razie to mój kanał zasnął. Ja wiem, mój kanał zas- zasypiał już trzy lata temu, trzy razy przynajmniej, bo na okres zimowy zasypiałem. Ale kurde, ostatnio zasnąłem i się obudziłem i ja nagrywam, a to kurde nic się nie dzieje, nie? Ja nie płaczę, ja nie chcę, ja nie, ja, ja, naprawdę YouTube jest moją, moją ostatnią rzeczą, którą robię. Nie, nie jest, nie jest, nie jest. Kocham YouTube, chcę być na YouTubie. Chcę was rozśmieszać, nie? Chcę głupoty gadać, nie? Chcę cokolwiek, kurde, tworzyć. Bo ogólnie życie nie jest nudne, ale YouTube też jest śmieszny. Już taką opcję mamy, że możemy to wszystko... Daj mi komentarz i łapkę w górę, bo kurde mój kanał umiera. Please! No please! Aha, i daj od razu łapkę w górę i komentarz Wąskiemu. I daj na kanale Wąski Tracker. I daj komentarz i łapkę w górę na y, Mario Tracker, bo też widzę, że jego kanał umiera. Y, prosimy wszystkich was, błagamy was, my youtuberzy, trackerzy, o dawanie łapek. Mimo tego, że jesteśmy już tak i tak podzieleni i tak i tak straceni, ale może jednak da się. I daj łapkę w górę dla Tigera, bo też upadł. I daj łapkę w górę dla Van Garage. Chłopak kręci Land Rovera teraz, bo też fajny film. Jeśli nie wiecie co oglądać, to polecam wam, nie? Yy, Garage Hobby. Hobby Garage, czy jak tam? Chłopak też. Fajnie nagrywał, w Anglii był, miał oglądalność, wyjechał do Polski, zaczął kręcić polskie B M ki z przedziurawionymi dziurami i z vanosami rozwalonymi.
Co tu się dzieje, ej? Atak mew, nie? Dobra, w tym odcinku takie pierdolele. Idę do domu, sklejam do końca film z prawdziwej trackerki, bo to był taki mały reportaż. Naprawdę, nie, słuchajcie, yy, coś jest nie tak z YouTube'em. Znaczy, ja wiem, co jest, bo jest dużo YouTuberów, coraz więcej. Oni ogarniają serwerów, więc wyrzucają tych, którzy mało nadają lub mało są oglądalni. Ja chcę być dużo oglądalny i nie chcę, żeby mnie nikt wyrzucił, więc proszę bardzo, proszę was, dajcie łapkę, bo to o to chodzi, żebym był, nie? Bo jak nie dacie łapki, jak nie skomentujecie, to mnie nie będzie. Proste i logiczne jest to. Proste i logiczne, jak wy, jak wy, wy wszyscy, ty. Słuchaj, dwieście osób mnie oglądnęło, trzydzieści łapek w górę mi dało, pięć osób napisało komentarz. No to wie, sobie wyobraźcie, nie? Ilu jest ich tam. Was tam, was tam, was, was, chłopaki i dziewczyny, nie? W tym sensie, że dwieście mnie oglądnęło, nic nie zareagowało. Czyli sto siedemdziesiąt osób nie zareagowało, ponieważ trzydzieści łapek powiedzmy w górę było, nie? I nawet mnie parę osób opuściło, czyli zabrało suba, nie? To jest kurde od ostatniego filmu, od ostatnich pięciu filmów normalnie sześć łap, sześć subskrypcji mi poszło. Zastanawiam się, dlaczego kurwa takie... Przepraszam, dlaczego tak jest? Bez cięcia wrzucam ten film, nic nie wytnę, nie? Pozdrawiam serdecznie, nie palcie marchewek, aha, nie palcie marchewek. Dajcie suba, daj suba, nie, bo będą dobre produkcje. Mam kupę materiału, słuchajcie, sprzed trzech lat, mam komputer cały załadowany, to jest tegabajt. Jeśli dacie i zobaczycie, że pokażecie mi, że chcecie mnie oglądać, ja wam pokażę, co oglądać, bo jest tego kupa, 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 kupa sprzętu, nie? No i właśnie, nie? Aha, i oglądajcie Bardasa za granicą na platformie, bo chłopak też już nie wyrzuca. Jak nie będzie wyrzucał nic, to go YouTube wykreśli. Nie pozwólmy YouTube'owi, żeby nas wykreślił. Dobra, koniec filmu, nie? Daj komentarz, no daj, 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 daj. No skomentuj cokolwiek, napisz. Napisz. Lubię Iwonę. <laughs> Kocham Iwonę. <laughs> Dobra, na razie kończę to, na razie, cześć.